Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Paweł, Marta i Maksiu i dzisiaj będziemy grać w czółko i zobaczymy, jakim influencerem jesteśmy. Co rundę każdy z nas będzie losował karteczkę z jakimś influencerem. Po kolei będziemy sobie zadawać pytania odnośnie tego influencera.
Ale tylko tak nie.
Tylko tak nie.
Nie ma jakichś zaawansowanych.
Tak.
Pytanie może się powtarzać? Czy jak Max się zapyta, czy jest dziewczyną, to ja też mogę się zapytać?
Możesz zapytać, czy jesteś chłopakiem.
Okej, czyli nie możemy powtórzyć pytania.
Tak.
Czy jestem mężczyzną?
Spekulowałbym.
Aha.
I osoba, która zgadnie najwcześniej, jakim influencerem jest, wygrywa 100 zł. Subskrybujcie kanał, stawcie łapeczkę w górę i od razu przechodzimy do pierwszej rundy.
Czyli jesteśmy tymi osobami.
Dobra, kto zaczyna? Maksiu.
No dawaj, lećmy.
To zacznę. Czy jestem kobietą?
Nie. Czy jestem mężczyzną? No weź się kuźwa, po prostu
Nie no,
Tak, no
mówcie, no.
jesteś mężczyzną, no tak, no.
tak, no jesteś, no.
Okej.
Czy jestem płci pięknej?
Tylko zależy, która jest płeć piękna, obie są piękne.
Można powiedzieć, że tak.
Jesteś płci pięknej. Jesteś piękna.
Dzięki, Paweł.
Na moim YouTubie, no tylko to może być influencer, nie może nie mieć YouTube'a, ale zapytam, jak nie będzie miał YouTube'a, to odpowiedzi nie. Czy na moim YouTubie mam powyżej miliona subskrypcji?
Tak.
Mhm.
Nie.
Masz. Czy należy do jakiejś grupy influencerów?
Chyba nie.
No nie, no nie.
Czy prowadzę kanał na YouTubie?
Tak, prowadzisz.
To już mi coś określa.
Czy mam długie włosy?
Tak.
No.
No, zależy, co się uważa za długie, no ale długie.
No takie, no takie o gdzieś.
<laughs> Tak, takie o gdzieś tak. Czy tworzę content lifestyle'owy?
Tworzysz.
Okej.
Mam powyżej 999 tysięcy subskrypcji?
Tak, masz.
Czy obecnie nagrywam na YouTubie?
Mogę sprawdzić? <laughs>
To trzeba zweryfikować.
Okej.
No.
Tak!
Okej.
Czy długo działam w tej branży influencerskiej?
A to było głupie pytanie!
Chciałam zadać coś takiego jak Ola.
Dla jednego długo to jest rok, 2 lata, dla trzeciego 5 to jest długo. No tak długo. To było bez sensu pytanie.
No.
Czy jestem członkiem pewnej grupy youtuberów? Nie influencerów, youtuberów się pytam.
Chyba nie.
To jest ciężkie, bo to można i podłapać, i nie podłapać pod to.
Ale wydaje mi się, że nie.
Tak ogólnie nie.
Okej.
Czy jestem takim dinozaurem YouTube'a totalnym? Mówimy o takich osobach jak Blow, Rezi i tak dalej. Takie dinozaury działają od początku, od początku.
Nie.
Nie.
Okej.
Dobra, teraz pytanie. Czy nagrywam z innymi twórcami?
Tak.
Tak.
Tak? Okej. Okej. Dobra.
Wy mi zabieracie wszystkie pytania. Czy mam blond włosy?
Nie.
Nie.
Nie. Czyli tak, mam powyżej miliona subów. Nie należę do grupy, ale teoretycznie mógłbym należeć. Czyli pewnie jestem twórcą, który ma pod sobą kilku mniejszych twórców, którzy ewentualnie ze mną coś tam pogrywają.
Nagrywasz lifestyle.
Nagrywam lifestyle. Mam kilka celów. Dobra, jeszcze zadam konkretniej. Czy mój content opiera się na znacznej części na innych twórcach, na interakcji z innymi osobami i na prezentowaniu im czegoś na przykład, że kupuję im prezenty albo oni mi?
Tak.
To już wiem, kim jestem, dobra.
A to najlepiej jakbyśmy my teraz zgadywali, bo Paweł już wie, kim jest.
No bez kitu, no.
Czy jestem AJ-em?
Nie.
Nie.
Czy tworzę albo tworzyłam, bo jestem mężczyzną, content gamingowy?
Tak.
Tak.
Okej.
Czy mam powyżej 100 tysięcy subskrypcji na YouTube?
Ale to ty zadajesz same pytania, Marta!
Tak.
No Jezu, no ja się na tym nie znam, no to takie zadaję, jakie umiem.
Jest masa. Tak. Tak. Dobra, czy jestem Yoshihito Majosze?
Tak.
Tak.
Tak, jestem Filipkiem, dobra, git.
Jakie masz podejrzenie?
Kim byłem?
Nie masz podejrzenia.
Nie mam.
Budda.
Budda.
O shit.
Kim ja byłam? Ja myślałam, że Jacob.
I Izak.
A, okej. Myślałam, że Jacob, bo Jacob też nagrywa z twórcami innymi, nie?
Ja nie wiem, w końcu.
Zukoll.
Serio?
No, Paweł powiedział, jesteś piękna, no to wiesz,
No ale...
A no w sumie tak.
mogę się domyślić.
No.
Nie myślałam, że to taki komplement dla mnie był.
Nie, to nie do ciebie to było skierowane.
To był żart, to był żart. Kurde no!
No dobra, Paweł wygrywa stówkę.
Tego bym się nie domyśliła.
Mówiłem, że wygram wszystkie pieniądze dzisiaj.
Gratulacje dla ciebie. Kolejna runda. Dobra, to teraz ja zaczynam. No tradycyjnie. Czy jestem kobietą?
Nie.
Czy jestem mężczyzną?
Nie.
Czy mam długie włosy?
Co postrzegasz za długie włosy?
O właśnie.
Włosy powyżej dotąd.
Nie wiem, jak to zaliczyć.
Muszę zweryfikować, bo to jest problematyczne.
Okej, to mam duży cel, jeżeli to będą dziewczyny. To już wiem, domyślam się, kim mogę być. I strzelę!
Można zaliczyć, że tak.
Masz długie włosy.
Okej. Lecę grubo, strzelam w następnej rundzie.
Okej.
Mam pewien strzał, pewną taką myśl i wydaje mi się, że to może być ta osoba.
W takim razie czy mam powyżej miliona subskrypcji?
Nie masz.
Kurde, ale grubo trochę.
No dobra, to ja jestem mężczyzną. Czy mam rodzinę? W sensie żonę, dzieci?
Czy rodziną nazywasz żonę, kobietę, dziecko?
No tak, no.
Nie masz.
Nie masz.
Czy nagrywam piosenki?
Zdarzy ci się.
Tak, no.
Tak. Ja strzelam. Czy jestem Polasieczko?
Nie.
Okej, tak myślałem, bo ona miała na początku krótkie, teraz już jej ten.
Pola ma długie włosy. Teraz ma długie, no.
A ja także się zastanawiałem się, to pomyślałem, bo Pola miała takie włosy, nie? Ale faktycznie teraz już ma
No to miała na początku,
Teraz ma
długie.
teraz ma długie, no.
długie, no.
No, ale teraz nikt z was nie może zapytać, czy jest Polą Sieczką, jak ktoś jest Polą Sieczką.
Nie, no to bez przesady, to może chyba.
Nie mam powyżej bańki. Dobra, a czy mój content to jest lifestyle?
Ciężko powiedzieć.
Czy to są bardziej newsy, informacje, jakieś rzeczy z życia?
Ale nie możesz zapytać o takie rzeczy.
Żeby nie rozróżniać tylko lifestyle'u i gamingu.
Tak, lifestyle, lifestyle, lifestyle. Można tak to nazwać, no lifestyle.
Okej, dobra. Okej.
Czy noszę okulary?
Nie.
Nie.
Kurwa, myślałam, że to mi pomoże.
Walczyłam kiedyś w Freak Fightach.
Nie.
Nie. Czyli mam długie włosy i to jest wszystko, co wiem.
No.
No.
Ale nie znam dalej płci. Ale już płeć było pytanie. To zapytam o coś, co trzeba będzie wypipkać.
No.
No nie, no jak się o to zapytać?
Czy mam
Kurde!
Mogę zapytać, czy jesteś chłopakiem po prostu.
Ale skąd mamy takie rzeczy wiedzieć?
Bo nie
Nie wiedzieliśmy. To też ci daje podpowiedź jakąś. No teoretycznie chyba tak. Nie no.
Masz i to sporego.
No skąd ty to wiesz?
Milion!
Powiem ci dopiero, jak się zakończy to.
Okej. Ale to mi bardzo podpowiedziało, wiecie o tym?
Tak?
Nie, on nie ma długich włosów chyba.
Czy moja osoba jakby urodziła dziecko, to mogłaby karmić piersią?
Nie.
Okej.
Czy prowadzę kanał na YouTubie?
Oczywiście.
Tak.
Czy należy do jakiejś grupy?
Tak!
No można tak zaliczyć, no.
No tak, można to zaliczyć.
Jezus Maria.
Czy prowadzę content gamingowy?
Nie.
Okej, czyli mi odpada Szymek. <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Ale Szymek też ma teraz krótkie włosy chyba.
Ma chyba teraz, no, Szymek Siał.
Miał długie kiedyś, no.
Tak. Dobra, w takim razie skoro jestem mężczyzną poniżej miliona subskrypcji z kanałem lifestyle'owym. Ale kloc jest, nie?
No jest straszny kloc w tej rundzie.
Jest taki kloc.
Jest ciężka runda fest.
No.
Czy mam powyżej 500 tysięcy subskrypcji?
Nie.
Okej. Czy mam powyżej miliona subskrypcji? Bo ty zapytałeś o poniżej.
Masz powyżej miliona.
Czyli ja mogę zadać
Nie masz chyba.
O, masz.
to samo, co ty w poprzedniej rundzie z tym kanałem?
Nie masz chyba. Ja śledzę. Nie masz.
A nie masz bańki.
Jak śledzisz, ale ty nikogo nie śledzisz.
Powiedział, że ostatnio.
Nie powiem ci, kogo nie śledzę.
No nie wiem, czy mam ciemne włosy?
Nie.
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 Ciężko.
Zdarzyło się, że miałaś, ale jesteś kojarzona głównie z innym kolorem. To ci podpowiem tak trochę. Każdemu możemy rzucić po jednej podpowiedzi, bo jest ciężko.
Okej.
Jest.
Nie robię kontentu gamingowego, czyli robię pewnie lifestyle, mam długie włosy i jestem...
Masz kuta.
Tak, wiem, jestem mężczyzną.
Dużego.
Czy występuję z grupą osób na moich filmach?
Ile osób postrzegasz jako grupę?
3+.
Nie.
Okej, czyli jestem solowym albo twórcą, albo z dziewczyną.
Niekoniecznie z dziewczyną.
Okej.
Uważam, że to jest dobra podpowiedź ogólnie.
Guzik mi dodaje.
Ale uważam, że jest dobra.
Dwie osoby, dwóch facetów.
No uważam, że to jest podpowiedź, po której już powinieneś w tej chwili strzelać. Ja mam pytanie w ogóle, bo pytam o subskrypcję. Czy ja w ogóle najbardziej jestem znany z kanału na YouTubie?
Nie.
Ja pierdzielę.
Podpowiem, nie podpowiemy ci z jakich, bo to ci od razu nakieruję, ale jesteś znany z wielu rzeczy.
Z wielu rzeczy, tak bym powiedziała. Ale bym powiedziała z wielu.
Z wielu rzeczy i twoja historia się ciągnie już bardzo długo.
I nie mam nawet pół bani na YouTubie?
No przecież nie ma YouTube'a, nie prowadzi YouTube'a.
A on nie ma.
Nie, ma kanał na YouTube.
No tak, ale jakoś nie jest tego znany.
Nie prowadzi jakoś super tego kanału.
Chyba wiem, kim jestem.
Czy mam pieska?
Nie masz, ale masz innego zwierzaczka, który jest w specyficznym kolorze. Wiedziałem, że to będzie łatwa, ale ciężka podpowiedź.
Innego zwierzaka w specyficzny... Co znaczy specyficzny kolor?
Zastanowisz się nad tym w kolejnej rundzie, Marta.
Czy mam partnera?
Tak.
Mhm.
Nie, no ja nie wiem ogólnie.
Ty powinieneś już wiedzieć. Z buta w tej chwili.
Jedyne duo facetów, które mi przychodzi, to Oj Wojtek i Makrela, ale oni mają krótkie włosy.
Kto to jest makrela?
<laughs> No, kolega i Wojtka.
On nagrywa z Wojtkiem.
Ten operator, o którym ostatnio myślałem, że operatorem jest.
Okej.
MC Rela.
To są dwie osoby, które mi przychodzą, że nagrywają jako duo. Tak poza tym duo, gdzie jest chłopak z chłopakiem, nie kojarzę.
I co to znaczy specyficzny kolor? Ktoś ma zielonego kota?
<laughs> Czy jestem twórcą wypromowanym przez kogoś?
Nie, nie, jesteś self-made.
Nie, chyba nie.
Jestem self-made.
Self-made, self-made.
Self-made man.
No dobra, okej.
Dobra, ja chcę strzelić z ciekawości. Czy jestem łatwo gang?
Nie.
Nie.
O shit.
Totalnie nie.
Co to jest?
Jak ty nie wiesz, co to jest?
Nie wiem.
Masakra.
Okej.
Dobra, dajmy teraz każdemu po podpowiedzi. Mieszkasz w Warszawie.
No to mu podpowiedziałeś!
<laughs> Nie no, połowa influencerów mieszka. Nie masz aktualnie samochodu, ale czekasz na jakiś samochód.
Czy mój zwierzak to jest zwierzak taki typowy domowy?
Tak, typowy domowy.
Biłaś się na Fame MMA.
To mi nic nie...
I to tak konkretnie.
Nie, to mi nic nie
Tak się...
Tak konkretnie.
daje.
Naprawdę nieźle się nawalałaś.
Nieźle się nawalałaś. Przeciwnik był skopany.
Zmasakrowany cały. Oją, oją.
Zmasakrowany.
Czy jestem panią?
Nie.
Nie, ale jesteś kimś z tego środowiska.
Blisko.
No dobra, nagrywam z kolegą. Nie jestem wypromowany, jestem self-made, mam długie włosy.
I masz wielki sprzęt.
Wielki sprzęt.
Pamiętaj o tym, Paweł.
Czy mój Instagram ma powyżej miliona obserwujących?
Nie. Czekam na auto. Działam od dawna, ale mam małego YouTube'a. Mieszkam w Warszawie. Jestem jakimś klocem. Czy moją główną platformą jest TikTok?
Nie.
Nie.
Ja pier...
Kto się bił?
Wszyscy.
No właśnie, dużo osób się biło. Kopał najbardziej AJ, ale AJ nie ma zwierzaka chyba. To jeszcze walczył. Ja nie wiem, szczerze, ja jakby tam jest tyle osób, które walczą, że ja nie wiem. Specyficzny kolor. Zwierzak domowy. Złota rybka. Kto ma złotą rybkę? <laughs> Czy nagrywam z innymi osobami?
Tak.
Tak.
Czy jestem Wersow?
Tak.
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 Dobra, kim byliśmy?
Kim byłem?
Wojtek Gola.
Wojtek Gola.
No stary, on nie ma YouTube'a dużego, nie prowadzi żadnej platformy, ale jest potężnym twórcą, no. On jest typowym influencerem, to jest celebryta już bardziej w sumie.
Wojtek, nie jesteś kloc, daj walkę. <laughs>
A ja?
AJ-em byłeś.
AJ ma papugę różową!
Co ty pierdzielisz?
Różową papuszkę ma, normalnie z nią chodzi na Instastory tutaj.
Nigdy ich nie widziałam. Jakie zwierzaka?
Dlatego powiedziałem, że skopał przeciwnika.
Długie włosy, wielka knaga, a kto jechał na plażę nudystów i na filmie był zablurowany ch**j podłogi?
Wojtek Gola. Oj Wojtek.
No.
No.
Czyli dobrze powiedziałem, ale oj
Ma włosy dotąd.
Ale nie
Wojtek nie ma długich
Ma włosy dotąd,
ma.
włosów.
sprawdziliśmy na Instagramie.
Sprawdziliśmy.
Nie ma długich włosów, oglądałem.
Ale jak wyprostuję, to ma długie. Ma loki.
Zobacz najnowszą fotkę na IG.
Ale to był scam z tym pytaniem, nie miał, to nie były długie włosy.
No nie no, spójrz jego
No spójrz na jego włosy.
To
najnowsze zdjęcie na Instagramie.
Paweł, zobacz Maxa włosy, jakie są.
oszukaliście mnie z tym. No dobra, no okej. To dawno bym zgadł oj Wojtka, gdyby nie te włosy.
Ostatnia runda?
Ostatnia runda.
Ostatnia runda.
A Wojtek Gola dacie kupił ostatnio.
Czy do góry nogami?
A słyszeliście, jak to powiedział o tej dacie?
Tak.
On powiedział, że się pomylił z datą, że błąd w dacie, a on zamiast błąd w dacie to powiedział, mam nową dacie.
Bądź w dacie! Bądź dacie!
Mały błąd w dacie, nie 2014, tylko 2024.
Ja nie znam nikogo z tej rundy.
Marta teraz.
Jestem mężczyzną?
O kurcze.
Nie.
Nie, no nie jesteś.
Nie.
Jezus, co to miało znaczyć ta reakcja?
Nie, no nie jesteś.
Nie.
No to najłatwiejsze wykorzystam, czy jestem dziewczyną.
Nie.
Okej, czy jestem mężczyzną?
Czy tworzę obecnie jeden z najlepszych kontentów na YouTubie?
Nie.
Chyba nie.
Okej.
Czy jestem kobietą?
Nie, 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 nie.
I znowu jestem facetem, ja pierdzielę.
Czy prowadzę kanał na YouTubie?
Nie.
Teoretycznie tak!
Nie.
Ej, ja nie wiem!
Teoretycznie.
Nie.
Wy się tak zachowujecie
Nie, nie, Paweł,
Nie
przy mojej
nie,
możemy tak nazwać
osobie.
nie, nie
Nie, nie
tego? Nie
nazywamy tego,
możemy,
możemy tak tego
nie.
nie, nie.
nazwać?
Nie.
Okej, no to nie.
Nie, nie prowadzę.
Wasze reakcje są dziwne, ja nie wiem, kim ja mogę być.
Nie, nie. Nie masz ma.
Czy mam powyżej miliona subskrypcji na YouTubie?
Tak. Czy mój content to jest gaming?
Tutaj jest ciężko. I tak i nie.
O kurczę. Ale to mam, no ciężko dodać, czy mam dwa kanały, czy na jednym robię powiązane.
I tak i nie. To jest odpowiednia odpowiedź do tego.
Okej.
Dobra, czy prowadzę kanał na YouTube?
Oczywiście.
Mhm.
Okej.
Czy mam rozbudowanego Instagrama?
Tak.
Tak!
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 Co jest z wami? Ja nie wiem, czy ja jestem w ogóle człowiekiem.
Wyeliminuję jeszcze kilku twórców. Czy mam poniżej 2 milionów subskrypcji?
Tak.
Tak.
Okej, czy jestem między milionem a dwójką?
Niby robię gaming, ale niby jednak nie. Czy działam głównie na YouTubie?
Pod względem internetu czy pod względem przychodów?
Chyba nie.
Pod względem internetu.
Tak.
Czy działam w grupie? W sensie, no, czy nagrywam w grupie?
Nie.
Czy jestem człowiekiem?
Nie.
Nie!
Nie.
No i właśnie, dlatego stąd ta reakcja.
To było bardzo mądre pytanie. Ja bym strzelił sobie, tak po prostu, randomowo, bo ja mam przeczucie. Czy jestem trąba?
Nie.
Nie.
Okej.
Ja też chcę strzelić, ale nie wiem, to jest głupi strzał. Ale czy jestem Jacob?
Nie.
Ale mądrze myślisz. W sensie pod względem tego, co powiedziałem, że analizujesz to, co mówiłem.
Czy jestem takim dinozaurem YouTube'owym? Czy nagrywam od dawna?
Nie jesteś takim ultra dinozaurem.
Jeżeli mnie nie nazywasz dinozaurem, to nie jesteś dinozaurem.
Działasz już długo na YouTubie, ale nie jesteś dinozaurem, o.
Czy mam 4 łapy?
No otóż tak.
Tak, masz, Marta. Marta wygra tą rundę, coś czuję. Czy mam powyżej 1,5 miliona subskrypcji na YouTubie?
Tak.
Okej, czyli tylko to, dobra, mam wideo.
Dobra, ja to rundę całą strzelam. Czy jestem Kaluch?
Nie.
Nie.
Czy mam zwierzaka?
Masz.
Masz!
Czy ja jestem waszymi pieskami?
Nie.
Nie, nie jesteś.
Szkoda.
Czy prowadzę regularnie mój kanał na YouTubie?
Mhm.
Tak.
Tak? Teraz na bieżąco cały czas? Okej.
Czy YouTube to jest mój główny przychód?
Nie. Znaczy nie wchodzę w czyjś portfel aż tak mocno, ale tak na oko moim zdaniem nie.
Ale tak na oko, jakby jako...
Kiedyś może był.
Czy nagrywam lifestyle?
Nie można tego nazwać lifestylem.
Czy jestem małym stworzeniem?
A co uznajesz za duże stworzenie?
Co uznajesz za małe stworzenie?
No takie małe, no takie jak pieski.
No ale Golden Retrievera też nazywasz małym stworzeniem?
No gdzie? No nie, no to już takie większe stworzenie.
Okej.
<laughs>
Jesteś małym stworzeniem.
Też małym.
Pojedynczy twórcy, którzy są duzi. Budda w tym przedziale jest. Konop jest w tym przedziale. Citrox jest ponad ten przedział. Nie ma nikogo więcej. No to dobra, mam dwa strzały. Czy jestem Konopskim?
Nie. Czy jestem Szymeku? Ja pierdzielę!
Ja chciałam zapytać o konopa, ale jak ty zapytałeś, to chyba ja już raczej nim nie jestem.
No niekoniecznie mogliśmy, możemy mieć, może zapytać jak chcesz.
No nie no, bo byś się nie pytał, czy jesteś ty konopem, jak ja jestem konopem.
No nie wiem, czy nie były dwie kartki te same na przykład, tak?
Dobra, to już nie zgaduję konopa.
No jak to możliwe, że nie jestem Szymeku? Niby robię gaming, nie utrzymuję się już głównie z YouTube'a.
No bo nie.
No co jest grane, no?
No nie.
Prowadzę kanał na YouTube.
Trąba nie prowadzi kanału na YouTubie. A jestem facetem. To ma jeszcze jakieś zwierzaki.
Jawor.
Jestem jaworem? Ale przecież... No dobra, to było głupie pytanie. <laughs> Tak.
Czy jestem chmurką?
Tak. Byś wygrała, bo jesteś konopą.
Tak?
No.
Dobra, Paweł, byłeś patec wariatec.
Okej. Myślałem, że ma mniej. Myślałem, że ma z 1 300 000 na YouTubie.
No i samo.
Ja no nie wytrzymam.
No ale zgadzało się wszystko, co ci mówiłem.
No tak, no ogólnie tak.
Robi gaming i nie robi gamingu.
No dobra, czyli Marta wygrała dwie stówki, Paweł wygrał stówkę, a my niestety my biedujemy.
My biedujemy jak zwykle.
Dobra, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!